Tak troszeczkę żartobliwie zacznę. No trzeci set i prawie trener liderek by później na kolację poszedł, ale się nie udało. Jak ta gra wyglądała waszym okiem? Co poprawiliście? Czego zabrakło?
No, gra była równa, tak naprawdę z wyjątkiem drugiego seta, no to dwa sety były bardzo równe, natomiast no przegrywamy w jakichś tam szczegółach, niuansach. No, no, e, brakuje nam w pierwszym secie, psujemy dwie zagrywki, robimy błąd podwójnej w samej końcówce. Teraz w trzecim secie z kolei prowadzą czterema punktami. Nie jesteśmy w stanie w ustawieniu, kiedy mamy trzy w ataku, e, przyjąć dobrze zagrywki, wyprowadzić ataku e, i skończyć akcji. No i to tak się kończy później. E, no w sumie równa gra e, przez e, no takie proste czasem błędy. No, e, błędy, e, które też trochę wynikają może z doświadczenia, może z, nie wiem, no, z braku doświadczenia właśnie moich zawodniczek, niektórych młodych, e, no ale też i pewności umiejętności i tak dalej. Myśmy w tym meczu zagrali całkiem dobrze, jeżeli chodzi o przyjęcie, bo liczyliśmy na bardzo trudną zagrywkę przeciwnika. E, nie było najgorzej, czterdzieści trzy procent w przyjęciu, cztery asy nam tylko weszły. No myśmy fakt, że zrobili tylko jednego asa, nie zrobiliśmy, nie straciliśmy dużo w przyjęciu, natomiast no nie kończyliśmy akcji w ataku i to był też trochę nasz, nasz problem, bo tylko trzydzieści jeden procent skuteczności w ataku przy czterdziestu czterech przeciwnika to trochę za duża różnica. Walczyliśmy w polu i tym sposobem no, mieliśmy szansę na, na kilka akcji w kontrze. Niektóre nam się udały, ale nie wszystkie. Ta kontra, myślę, że jakby była lepsza, to moglibyśmy e, no, po prostu mieć większe szanse na wygranie seta.
Właśnie no, liga, miejsce w lidze, walczycie. Co należy poprawić, żeby w kolejnych spotkaniach, tak naprawdę już ich zostało wam niewiele, coś ugrać i jak widzisz, lepszym przytupem zakończyć ewentualnie tą, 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 tą rundę.
No tak, no ja myślę, że jakby ktoś się nie orientował w tabeli, kto, kto jest na którym miejscu, to wcale by nie powiedział, że gra ostatni zespół z pierwszym. No tutaj walka była i ona naprawdę musiała się namęczyć, żeby z nami wygrać. E, no, nam brakuje cały czas skuteczności w ataku. Niestety ten problem mamy od początku e, sezonu. E, nie mamy odejścia na prawe skrzydło tak naprawdę i, i, i tutaj jeszcze jak pierwsze tempo chodzi, to przyjęcie jest, to, to jeszcze jest ok, ale jak już są piłki wystawione na highballach, no to niestety to musi być uderzenie z drugiej linii, z prawego skrzydła czy, czy z pierwszej linii. W każdym razie tego ataku nam brakuje cały czas. No, trudno jest to poprawić tak nagle. W tym, w tym meczu nie graliśmy za dobrze blokiem, bo tylko cztery punkty blokiem, stać nas na trochę lepszą grę w bloku. I było sporo takich okazji, gdzie, gdzie tylko i wyłącznie kwestia techniki, ustawienia rąk powodowała, że ta piłka gdzieś uciekała rykoszetem na zewnątrz. Ale generalnie w tym bloku nie jest, nie jest u nas najgorzej.
No i czasem mamy problemy z przyjęciem, szczególnie zagrywek w wyskoku, bardzo agresywnych, ale w tym meczu no nie, nie, nie było to tak widoczne.
Czyli mądrzejsi o doświadczenie, liczymy na poprawę i lepsze wyniki w meczach ligowych.
Walczymy jeszcze do końca, mamy jeszcze cztery mecze i staramy się wygrać, staramy się zakończyć ten sezon no, jakimś dobrym akcentem.
Dziękuję.